Siema, siema, z tej strony Kozak, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przygotowałem dla Was dziewięć ciekawostek o Leo Messim. Pamiętajcie, każda jedna łapka w górę to dwie ciekawostki więcej w następnym odcinku. I piszcie w komentarzach e, oki po prostu kolejne ciekawostki w następnym odcinku. Chętnie poczytam komentarze. A teraz już zapraszam do oglądania tego oto materiału. Pierwsza ciekawostka. Lionel Messi jest lewonożny. Druga ciekawostka. Najwięcej meczów rozegrał przeciwko Realowi Madryt trzydzieści osiem, dane z maja dwa tysiące osiemnastego. Trzecia ciekawostka. We wszystkich meczach klubowych rozegrał łącznie sześćset trzydzieści siedem meczów i strzelił pięćset pięćdziesiąt dwie bramki. Ciekawostka numer cztery. Lionel Messi zadebiutował w Lidze Mistrzów siódmego grudnia dwa tysiące czwartego roku w barwach Dumy Katalonii. Piąta ciekawostka. Jego wartość rynkowa szacuje się na sto osiemdziesiąt milionów euro i to są dane z maja dwa tysiące osiemnastego. Sponsorem wyposażenia Leo Messiego jest firma Adidas. Umowa Leo Messiego z F C Barceloną trwa do końca czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Pełne imię i nazwisko Leo Messiego to Lionel Andrés Messi Cuccittini. I ostatnia, dziewiąta ciekawostka. Messi ma sto sześćdziesiąt dziewięć centymetrów wzrostu. I to było tyle z tego odcinka. Jeżeli odcinek Wam się spodobał, zachęcam do zostawienia łapki w górę. Pamiętajcie, każda jedna łapka w górę to są dwie ciekawostki więcej w następnym odcinku. Piszcie, kogo chcielibyście zobaczyć w następnym odcinku. A ja już się z wami żegnam. Życzę Wam miłej niedzieli, bo ja to wrzucam w niedzielę. Ja zaraz chyba sobie idę na Orlik pograć w piłkę. Może dla Was to nagram jakiś odcinek, nie wiem. Bo jest ogólnie piękna pogoda, jak to nagrywam. E, więc zaraz chyba sobie idę na Orlik. A teraz ja się z wami żegnam. Życzę Wam udanego dzionka. Trzymajcie się. Cześć, siema.